I w kolejnym odcinku z Pet Simulator dzisiaj. No, w sobotę był update, teraz jest poniedziałek, 20 września. Ale uzbierałem jakieś tutaj 10 milionów. A update mam nadzieję, że nie muszę wam opowiadać. Nie, 99 ultralaki. Lagi. No, dobra. Działa, więc lecimy. Oj. Dobra, słuchajcie, już jest coś. I jaki komputer od razu. Od razu. To lecimy. A w tym czasie powiadam, co się działo w tym czasie. Więc tak. Mamy już peta 100 milionów. Jutro będzie Fox. Więc fajnie. Oczywiście czarna materia. No a co to jest? No to jest tak, że po prostu jak włożysz 6 petów, to masz go za 30 minut, a jak jednego, to masz go za 5 dni. Więc no chyba, że masz robuxy, to sobie kupisz. Skrócenie czasu. Wtedy by było trochę fajnie. Ale no. I ogólnie nawet szybko się tu wyekspiłem. O, epic. Nawet w tamtym. No i co jeszcze? No, mój największy opening dzisiaj robiłem za 7 milionów jakimś cudem. 4 godziny, a wcześniej wyszło 3. Wyszło mi 10 milionów, więc postanowiłem zrobić opening jeszcze dzisiaj. A, bo przed chwilą była 21:37. I no, ciekawe. I o 21:37 nic tam nie dropi ciekawego. Więc nie fajnie, o. No. Może jedno coś ciekawszego trochę dropi, ale to cały czas nie jest to, o czym myślę. Czyli Okay. Czyli ten taki biały, którego jest pytajnik procent szans. A go było dzisiaj dropnąć. Naprawdę. Ja naprawdę bym go chciał. On ma 150 milionów normalny. Więc by mi się przydał. Mój najlepszy epic. Może tym razem się uda. Normalnie trzy. Dwa z rzędu. Okay. No i takie epiki to mi się podobają. Ktoś, czemu dropi, każdy z tych dobrych graczy czemu dropią mityki, a nikt nie dropnął legendy. Tylko z fuzów są te legendy. Więc nie rozumiem trochę, naprawdę, że nic nie dropi. Tych legend. Może mi polecam, bo jest na świecie. Więc fajnie by ją było dropnąć. Ja w sumie skoro fuzują wszyscy, to trochę ich jest, ale fajnie by zobaczyć, ile dropnęło ludzi legendy. Wpiszemy sobie w YouTube'a I dropped legend i to z tego jajka. I zobaczymy, kto dropnął legendę. Dobra, uwaga. Okej. U. Nieźle, nie powiem. O. Rare. O. Rare. O. To jest złoty komputer. Rare. Przynajmniej sobie zrobimy fuza. O internecie odlaguj się. O, dziękuję. O co? O, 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 o. Może kolejny Rainbow Robot wleci. Fajnie by było. Z openingu 7 milionów mi starczyło idealnie na Rainbow Robota. To piszę tu też.
Ale ja tu chcę epic, a nie rare. Ja chcę mityki. Nie? To raczej wiadomo. Tak, jest już połowa openingu. Aha, bo już dawno było połowa openingu. Szybko przeleciało. Zobaczmy na czat. Dropet komputer. Dropet komputer. Mam 4 komputery. Mamy za 4 komputera, nieźle. Nawet sprawdzimy, co nam na razie dropło i mam pewno. No nie mam za dużo. Dobra. Ej, najlepszy ma 29 3. Let's go. Ten Pokemon. Co? Czekaj, ale jak? Możliwe. Jak? Przecież było x105K po wydaniu update'u. Jeśli x106, jak już się ich nie da zdobyć. Co? Nie powiem jak? Czekaj, może taki bug, albo brakowało jakichś 20 do tego, to ludzie po prostu porobili te Rainbow złote. I no. Wiadomo co. Albo to dziwne. No nie wiem, tak z tego złotego Pokemon za 13% szans. O, znowu internet podobno nie chce współpracować. Okej, rare. Dobra, może też nie będę patrzył. W sumie nie. O, dobra. Coś, nie wiem, co poleciało. Co poleciało? Rare. Więc to trochę głupi pomysł z tym nie patrzeniem się. Ale okej. O, dobra. Aha, no tak. Pum. Co ja zrobię sobie dwa rare'y? Czy mi się tylko wydaje? Pewno mi się tylko wydaje. Okej. I proszę Państwa, dropnął mi rare. A. Jestem koksem. Aha, dobra. Powiedzmy, że usuniemy sobie trochę tych petów.
Ej, nie, ja co... Czekaj, jeśli teraz mi dropnie Mirę. I teraz mi dropnie Mirę. Tak, dropnie Mirę. No to nic, dobra, otwieramy złote jajko. Ja muszę kiedyś otworzyć złote jajko. Ja mnie bardzo, bardzo mi się to opłaciło. Nie powiem. No i mogłem teraz otworzyć złote jajko, bo teraz mi coś dropnęło. O, przewidziałem. No ale to był rare. No więc idziemy na shopika. Idziemy sobie porobić złote. Nie, ja mam, ej, czekaj, ja mam 6. A gość to, no tak, bo prawie ja nic nie zdobyłem z full openingu. Uf. Mamy kolejny złoty komputer. No dobra. I teraz rary. Więc będziecie mieć małego timelapsa z tego. Więc słuchajcie, mam to. Więc idziemy na mina. I... No ej, co jest z tymi gemami? Nie tak. Gościu z Polski normalnie. Który nie wiem czemu się nazywa po swoim imieniu. Dobra, próbujemy. Robot 88%? Co? Okej. <laughs> Na szczęście się udał. To najważniejsze. Dobra, zrobimy sobie fuza. Podobnie powinien nam polecić fajny kolega. Proszę, udaj się, kolego. Kolega udał się. Dobra, robimy 4? Nie, bo to się chyba w sumie nie opłaca. Co to było? Dobra. Robimy 4. Nie będę marnował, robimy 4. Uwaga. Jest fuse. I... Bum. O! No i działa. Let's go. To mi zadziałało. Jest bardzo dobrze. Zajmijmy sobie tak. <laughs> Na razie. Czekaj, co to jest? Właśnie, co to jest? Ej, co to jest? Ha, ej, właśnie, co to jest? Ten Metal Skull.
On mi dropił. A, to dobra. Mam plan. Sfuzujemy sobie w następnym odcinku takie trzy fajne Empyrean Snake'i. Albo wam je rozdam. Jednego dam komuś. Więc napiszcie w komentarzu, czy mają być do rozdania, czy mają być no, do wiadomo czego. Do fuza. A, to już mi komputer nawet nie jest przydatny. Dobra. Słuchaj, to było chyba na tyle w tym odcinku, bo myślę, że nie chcecie oglądać tego enchantowania. Więc wyciągnęliśmy z tego odcinka Metal Skulla, robota i Happy Computera, który w sumie nie wiem, po co mi jest, bo i tak mi się nie przydaje, więc wiem, że ty jesteś noob, ale na razie ci go nie dam, bo na razie potrzebuję peta. Dobra, słuchajcie, może rozdam wam innego peta, ale muszę to zrobić. Co? O, ty! To jest... Co to? To jest jeden. Co? Czekaj, co? I jest mniej niż mitykali. O Jezu. Jak? Dobrze, że nie zatrzymałam odcinka. Dobrze, że to zrobiłem. Polecam tak robić. Naprawdę. Golden Ten gwaranted. Co? A nie, ja bym to wszystko sfuzował. Moje wszystkie te pety. Wyszedłby co? Rainbow? Taki technokat? Dobra, słuchajcie, to było na tyle w odcinku. Jeśli mogę wam rozdać. Rozdam wam może, nie wiem, Dragona. No, tego Dragona wam rozdam. A chyba, że sobie zrobię jakiegoś innego peta, to... Dobra, to na razie będzie z tego osobny odcinek chyba, jak będę rozdał pety, więc to było na tyle i cześć. I pamiętajcie otwierać skrzynki do 5 godzin.